Cześć!
Cześć wszystkim.
Witamy Was w zastępczym studiu Vogule Poland.
No, czyli w naszym salono, garderobio, yy, studio, coś tam.
<laughs> Studio coś tam.
Tak, przychodzimy z update'ami co do mieszkania. Jak pamiętacie, obserwowaliście nas zapewne w naszej podróży do Barcelony. Najbardziej przypadło nam drugie mieszkanie yy, do gustu. Ostatecznie stwierdziliśmy, że yy, no tak jest po prostu.
Tak.
Ale mieliśmy kilka pytań do właścicieli, które musiały być przekierowane przez agencję.
Agencja.
Mianowicie w mieszkaniu jest pianino. W mieszkaniu jest łóżko wbudowane w ścianę. W sensie nie takie składane, nie jak na filmach, tylko takie, że jakby jego listwa jest przymocowana do ścian.
Nie takie, nie takie, wiecie, do po- podłogi właściwie chyba.
Chyba tak. E,
Więc to jest takie dziwne, wiecie, a i to jest też pokój, w którym my nie chcemy łóżka, to po pierwsze, a po drugie mamy własne łóżko, więc nie położymy, wiecie, łóżka na łóżku.
tak. Tak, w tym pokoju, w tym pokoju ma być studio do nagrywania.
Tak.
E, co tam było trzecie? E, nie działał domofon. E, I jak, e, jak przyszliśmy z tą panią z agencji i ona dzwoniła do domo, domofonem, to dzwoniła wielokrotnie, nikt nie otwierał i w końcu ta pani, która tam mieszka obecnie, wynajmuje, musiała zejść na dół, a to chyba szóste piętro, żeby nas wpuścić.
Tak, to było dziwne. Jeszcze do końca miesiąca. Ale windy są.
E, właśnie, no, o, oni fitness, bo tam sporty, bo tam były też jakieś siłownie.
Ale ona chyba biegła, była taka zdyszana. Bo ona chyba taka... Ona Sporty Spice jest, tak. Tak.
Dobra, słuchajcie. E, i miejsca parkingowe.
A my, wiecie, nie mamy samochodu i nie planujemy, w ogóle nie jest to nam potrzebne.
Nie mamy, nie będziemy mieli. Więc wpadliśmy na pomysł, czy może by nam...
A, a co do pianina, no to jakby ładnie wygląda i jakby fajnie sobie zrobić zdjęcie może, ale nie gramy na pianinie i zajmuje po prostu miejsce, a nie mamy też potrzeby fapować się tym.
No zajmuje miejsce. Nie będziemy. Co do miejsca parkingowego, to zastanawialiśmy się, czy nam oni obniżą może, jeżeli by po prostu iść się zrzec na rzecz jakichś innych lokatorów, tak?
Tak, no bo wiecie, bo można samemu, znaczy oddzielnie wynająć miejsce parkingowe.
Tak, tak.
I tak się chyba wydarzy z tego, co wiem.
No dobra, słuchajcie. Sytuacja wygląda tak, że ona mogła zadać te pytania właścicielom dopiero we wtorek, a my oglądaliśmy je w sobotę, ponieważ oczywiście tam było święto, weekend.
W poniedziałek, tak, weekend.
Więc ona skierowała te pytania we wtorek. My otrzymaliśmy chyba właściwie mi się jakoś dnia następnego, czy pojutrze i uwaga, zgodzili się na wszystko.
Tak, to akurat szybko przyszło do nas.
Zgodzili się zabrać łóżko i pianino, mimo że jak pytaliśmy tej obecnej lokatorki, to ona mówiła, że jak się wprowadzała trzy lata temu, to prosiła o to samo i się nie zgodzili.
Tak. Tak. Teraz się zgodzili.
Więc my byliśmy tacy, że pewnie nie ma szans, ale spróbujmy.
No, tak.
Zgodzili się nam obniżyć czynsz ze względu na te miejsca parkingowe, komuś innemu wynajmą i zgodzili się, znaczy w sensie ten domofon naprawią. Jakby to zostało, cześć mysza, zostało to zgłoszone do jakiejś administracji czy coś tam.
No tak, domofon naprawił, bo to... Tak.
No więc my byliśmy tacy, okej, no to chcemy to mieszkanie w takim razie.
Jej!
E, I, i, I w tej sytuacji wtedy zostaliśmy poproszeni przez panią z agencji, aby y, dostarczyć jej mailowo w ogóle plik y, wielki różnych dokumentów.
Tak.
E,
Zaczekaj. Bo zabraliśmy fotele, a Rybuś nie ma jak zejść.
o nie, zapiekło.
Chodź, kochany. Chodź.
O nie, Rybuś.
Rybuś, chodź. Chodź do mnie.
O Jezu, Rybuś jest taki biedny. Rybuś skoczył, bo mamy jeszcze tą jedną szafę Bodzio i na szafie Bodzio jest, są głośniki z, ze wzmacniaczem. I koty lubią wchodzić na wzmacniacz, bo to jest najwyższy punkt w salono, garderobo, studiu. I obok nich są fotele, ale fotele musieliśmy przesunąć, aby były przy drzwiach <laughs> balkonowych. I Rybuś nie miał jak zeskoczyć, bo nie ma fotelu.
A jest za wysoko po prostu.
Udało się. To była, to była takie ten, e, akcja ratunkowa, jak e, strażacy z, z tych, z drzew koty ściągają.
No bo widziałem tam, widzieliście, że patrzyłem, bo po prostu on się tak patrzył, nie ma foteli, został uwięziony.
Ale widzicie, to jest też jakby oznaka czasu. Kiedyś się zdejmowało koty z drzewa, teraz się zdejmuje z y, wzmacniaczy.
Z szaf. Tak.
E, dobra. E, I musieliśmy dostarczyć dokumenty bankowe. E, nasze ostatnie pensje jakieś, nasze oszczędności, jakieś tam firmowe też rzeczy, jak powiedzieliśmy, że sami siebie zatrudniamy,
Żeby oni muszą mieć gwarancję i pewność, że jesteśmy wypłacalni.
że zarabiamy ile, ile. Słuchajcie, ja nigdy przed nikim e, nie pokazywałem tak wszystkiego, tylko księgowym, no bo jednak to są takie prywatne rzeczy i tak dziwnie, nie?
Ja też. No.
I, i, i no ale jaki to jest konieczność? Widocznie na zachodzie tak to jest, tak to wygląda, e, więc no co poradzicie? Nic nie poradzicie. I poproszono nas jeszcze, abyśmy napisali o sobie kilka zdań.
Taki, takie bio na Insta, wiecie, kilka zdań sobie.
Więc tak, tak przedstawić się właścicielom, bo właściwie właściciele w ogóle nie biorą w tym udziału, oni w ogóle nie, jakby cokolwiek, nie? Chcą podjąć decyzję, tak, ale jak nie są, są duchami.
No tak, mają agencję od tego. Mhm.
E, więc napisaliśmy o sobie kilka zdań, poprosiliśmy naszego nauczyciela języka hiszpańskiego, żeby przetłumaczył na hiszpański, bo pomyśl...
Żeby nie było błędów, wiesz, żeby...
Tak, żeby nie było błędów, a z drugiej strony, żeby pomyśleliśmy, że fajniej niż po angielsku, bo będzie tacy, że o, że jesteśmy tacy hop do przodu, nie?
Tak.
Dołączy, jakby dołączyliśmy do nich zdjęcie nasze.
Tak, Adam, Adam wpadł na super pomysł. Przedstaw go proszę.
Tak, zdjęcie, które zrobiliśmy sobie w lipcu, zresztą w twoją rodzinę, jak poszliśmy na bunkry i tam było co widać całą...
Tak. A pokażmy je zresztą.
Tak, zresztą całą możemy pokazać, to, to o nas też możemy pokazać.
To ono.
Całe, było widać całą panoramę Barcelony i my tacy uśmiechnięci, wiecie, super ludzie, mili, dobrzy, no, czyli prawda.
<laughs> Myślę, że są różne opinie na ten temat.
No i ona miała do nas wrócić z tym. No i usłyszeliśmy, że ostateczna decyzja będzie w piątek.
U, tak, ostatni piątek.
W piątek nie doczekaliśmy się decyzji. Napisała do mnie, bo ja cały czas z Renatą, czyli z tą panią od agencji, na WhatsAppku, nie?
Tak, bo w Hiszpanii to głównie WhatsApp.
Powiedziała w piątek, że jakby pogania ich i w sobotę będzie decyzja. W sobotę się nie odzywała, więc wysłałem jej na WhatsAppie tego gifa. I odczytała i nie odpisała.
Więc już po prostu my wiecie.
My już tacy, uuu, już taki zimny pot, wiecie, bo niby z jednej strony, skoro się zgodzili na te rzeczy, wskazywałoby, że spoko, ale z drugiej strony, no nie wiem, wysłaliśmy im to bio i e, nie wiem, myśleliśmy, że może chyba homofoby nie, no bo nie ukrywaliśmy nic tam, tak?
Nie uda się.
To nie jest Polska, żebyśmy ukrywali.
Że jesteśmy braćmi albo kolegami, jak się to robi w Polsce.
Tak. Ale pomyślałem bardziej, może, wiecie, może jakieś polakofoby czy coś takiego, może im przeszkadza nawet już nie, że kwestia pochodzenia, tylko że nie zarabiamy, nie będziemy zarabiali w Hiszpanii, czy coś, nie wiem.
Oj, no może.
E, I ona nic nie odpisała i w niedzielę ja do niej napisałem już taką wiadomość po południu, taką w stylu, no, że wiesz, kochana, ogólnie to mamy inne ogłoszenia, też nas bardzo pragną i jak nie dasz mi szybko znać, no to przykro mi, nie? Wiecie, wiecie o co chodzi.
Bo ta Renata spoko, prawda?
Tak, no wiadomo, że to nie jest jej wina.
Tylko ona była pośredniczką w tym wypadku.
Więc takie, takie wa- zagrałem wa-bank.
Wabank.
Nie wa-bon. E, I ona o, napisała do mnie o godzinie jakoś dziewiętnastej w niedzielę. Nie nagraliśmy żadnych naszych reakcji na to, co napisała, ponieważ nie jesteśmy Andziaks i jednak chcemy trochę prywatności zachować dla siebie, ale jesteśmy świetnymi aktorami, więc postanowiliśmy odegrać tę rolę.
Tak, to prawda.
Jesteś Renatą, ja jestem sobą.
Dostajesz wiadomość na WhatsAppie.
Dostaję wiadomość na WhatsAppie. Ja na zewnątrz. Ja w środku. Aaaa! Bo wiecie, o co chodzi? Nie mogłem e, jakby... Po, po pierwsze Patryk by dostał zawału. Bo Patryk jest e, taką osobą, że jak coś są jakieś takie niespodziewane dźwięki, tak jak rybuś, to po prostu jest źle.
Tak. Jest bardzo źle.
Więc e, nie mogłem czegoś takiego zrobić, więc idę z telefonem do Patryka. Patryk oczywiście w bazie.
<laughs> Czyli leżał w łóżku.
E, I mówię, Patryk, no to odegrajmy to. Jesteś Patrykiem, ja jestem sobą. Patryk,
A?
jaki masz humor? Coś mam ci do powiedzenia. Słuchasz mnie?
No co?
Dostaniemy to mieszkanie.
Jaj, jaj, jaj! Jaj, jaj, jaj! Tańcochy skotkowskie, tańcochy skotkowskie!
Mniej więcej tak to wyglądało.
Tak, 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 tak.
Mniej więcej tak to wyglądało w Patryka głowie, bo nie miał aż tyle siły, żeby wstać. Ale cieszył się bardzo. Zmęczyłeś się?
Jezus, fitness na cały tydzień zrobiony.
Okej. Więc dobra, wiecie oficjalnie, jak jest. Teraz już nie ma odwrotu i to się wszystko dzieje. E, Dobra, powiem jeszcze, co mam jeszcze powiedzieć.
Nie wiem, znak zodiaku.
Że tak, dostaliśmy dwa ale, czyli jedno jest takie, że z dwóch kaucji będą trzy.
Trzy miesiące.
Poprosili nas, żebyśmy do, że, żeby zwiększyć kaucję do trzech, z tego względu, że nie będziemy zarabiać i mieli, mieli żadnej umowy w Hiszpanii, mają jakąś obawę. Z jednej strony e, rozumiem to i wiem, że tak się zdarza, bo już wcześniej e, przy innych ogłoszeniach słyszeliśmy, że dwu- albo trzymiesięczna. Z drugiej strony myślę, że tak naprawdę to niczego nie zmienia, bo jakbyśmy mieli przestać płacić, to byśmy przestali płacić, więc myślę, że po prostu chcą więcej hajsu mieć naraz, ale jakby, no trudno.
Tak.
Jest jak jest, podpisujemy umowę przez agencję, to wszystko jest potwierdzone, mamy jakby gwarant niby, że otrzymamy te wszystkie pieniądze w razie wyprowadzki.
Okej, no.
Też możemy sobie na to pozwolić dzięki jakby waszemu wsparciu, też mamy jakieś oszczędności, więc spoko. A druga kwestia jest taka, że od drugiego listopada dostaniemy klucze, bo wtedy będzie poniedziałek. Oni też potrzebują kilku dni, żeby tam ogarnąć to mieszkanie, bo pod koniec miesiąca ci lokatorzy się wyprowadzają.
Po poprzednich, tak, lokatorach. The Czech Republic.
Tak, do Czech. I to jest też dobry znak, sobie pomyślałem, bo wiecie, jak my tam przyszliśmy, to było bardzo niezręcznie, bo no, tam byli ci obecni lokatorzy, a tam ktoś, tak jakby do nas teraz ktoś miał wejść i nam chodzić po pokojach.
Wiecie, co chodzi? Oglądasz mieszkanie, no bo jakby chcesz je wynająć. A tam są czyjeś rzeczy, więc nie chcesz, wiesz, grzebać w czyichś majtkach, a jak, a jak chcesz otworzyć, wiecie, szafę na przykład, żeby zobaczyć ją po prostu.
Tak. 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 Więc yy, dlatego ja też starał, zadałem tam kilka pytań, ale starałem się ograniczyć i na przykład y, trochę później żałowałem, że nie zapytałem o właścicieli czy o, o sąsiadów.
No.
Yy, ale no cóż, teraz już nie zapytam.
Tak.
Ale plus jest taki, że skoro oni się wyprowadzają do Czech, bo zmieniają kraje, to nie jest to kwestia raczej tego, że mieszkanie jest kiepskie, tak?
Nie, oni po prostu mają jakiś job, e, ktoś ma, bo to jest para.
I coś im tu nie pasuje. Tak. Po prostu zmieniają życie tak jak my i to nie jest kwestia jakiegoś, że coś tu jest nie tak, nie fajnie.
Mhm. Tak.
A też po, po właścicielach wychodzi na to, że mają totalne wyjebongo i chyba nie oni z nimi żadnego kontaktu, więc pozostaje trzymać kciuki, że sąsiedzi będą e, jakby na luzie, nie?
Tak. Ale oni też są młodzi, także myślę, że wiesz, że też mogli sobie, wiesz, o, chodzi mi o to, że głośniej puszczać muzykę, czy jakiś film yy, i no...
Tak, tak, że mogli żyć po prostu tak.
Tak, o to chodzi, że to nie jest jakieś starsze małżeństwo, które po prostu żyje w względnej ciszy.
Z ciekawostek jeszcze mogę dodać, że sporo osób nam pomagało przy tym całym przedsięwzięciu.
Tak.
Kilkoro znajomych nas łączyło z jakimiś agencjami, bo znajomi znajomych znajomych I jesteśmy bardzo wdzięczni za te wszystkie pomoce, ale muszę przyznać, szczerze mówiąc, to bo facts are facts, że to mieszkanie ja znalazłem na Fotokasie i jakby prze, bez...
No. Tak, to prawda.
i też je sami oglądaliśmy ostatecznie.
Tak, dlatego, że tam mieszkali inne osoby, inne mieszkania były puste, więc oglądaliśmy większą grupą.
I właściwie <laughs> zresztą mówi, mówiliśmy wam już na vlogu, we vlogu.
Tutaj, tak. A tam mieszkali ludzie, wiecie, co się dzieje na świecie, nie chcieli wielkiego zamieszania w domu, ja to rozumiem.
Więc no właściwie jesteśmy super dorosłe, samodzielne, niezależne kobiety.
Niezależne kobiety, oczywiście.
Dobra, plan jest teraz taki, że pod koniec października lecimy do Barcelony, żeby być tam kilka dni wcześniej. Znowu się zatrzymamy już raz, po raz ostatni w tym miejscu, gdzie zawsze lecimy. Chcemy też wcześniej jakby spróbować ogarnąć bank, telefon i internet, ponieważ bank, zostało nam wskazane jakby, że byłoby dobrze, gdybyśmy mieli bank w Hiszpa- konto w hiszpańskim banku, żeby tam te comiesięczne przelewy robić, bo to nie wygląda tak jak u nas, jak w prehistorii, że nie wiem jak wy, ale my na przykład co miesiąc właścicielom robimy zdjęcia liczników, tylko tam dostaje się mailowo po prostu wykaz, ile trzeba zapłacić, na jakie konto, za co, za elektrykę, za coś tam, za coś tam, nie?
Tak. Serio.
I jakby zostało zasugerowane z agencji, żeby było konto bankowe, ale zresztą podejrzewam, że i tak będziemy potrzebowali konta bankowego, żeby był internet, a potrzebujemy internetu tak naprawdę od pierwszego dnia, bo będziemy przepracujemy.
I tak by, byśmy chcieli. Tak.
Telefon tak samo potrzebujemy na co dzień, jak wyjdziemy chociażby to, żeby korzystać z internetu, ten polski, to przecież byśmy jakieś gigantyczne, kosmiczne sumy płacili. Więc jeżeli ktoś z was mieszka w Hiszpanii albo mieszkał i czy mieszkała i macie do polecenia jakiś bank, albo yy, na przykład operatora te- telefonu i, i yy, internetu, to jest jedno i drugie, Movistar nam polecała ta pani z agencji bardzo, powiedziała, że ona korzysta i podobno oni to robią w dwadzieścia cztery godziny i nie jest potrzebny nie, bo jeszcze jesteśmy w trakcie wyrabiania dokumentu nie.
Y, Operatora komórkowego telefonu. Tak. To cały czas trwa.
Ale to jak kiedyś nam się uda, to też nakręcimy to oddzielne wideo. Więc jeżeli macie jakieś rady, to piszcie proszę w komentarzu pod tym wideo. My będziemy czytać te wszystkie komentarze, z tego względu, że ostatnimi czasem mamy problem z odczytywaniem prywatnych wiadomości, bo po prostu dzieje się strasznie dużo. A też z drugiej strony może ktoś skorzysta inny z tych waszych rad, więc jakby dzielmy się tym, prawda?
No tak, w przyszłości po prostu. No, tak.
E, tak, e, ale...
Boże, jaka walka.
Ale zanim się, zanim polecimy do Barcelony, to musimy jakby te nasze rzeczy wszystkie spakować. Mamy już wstępnie ugadaną firmę przeprowadzkową, bo jakby to będzie samochodem przewożone, bo nie chcemy się pozbywać tych mebli.
Tak.
Jakby nie jesteśmy, nie stać nas, żeby kupować sobie choinkę nową co, co roku i nie ma takiej potrzeby, więc musimy to spakować i musimy jakby dopilnować, że to wszystko zostanie zabrane i zapakowane do samochodu.
<laughs>
Wtedy możemy oddać koty mamie twojej, a właściwie chyba przed nawet, żeby one w tym, w tym pakowaniu nie brały udziału.
Przed. Tak, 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 tak.
Wtedy polecimy do Barcelony, tam będziemy ogarniać, wtedy na drugiego listopada powinny przyjechać meble, wtedy też jakoś powinien być założony internet i do, otrzymamy klucze i otrzymamy jakby już y, to wszystko.
Tak. Tak.
Koty. Z kotami jest plan taki, że jak już tam wszystko rozpakujemy i ustawimy, czyli liczę na to, że to będzie początek listopada, pierwsza połowa, to wtedy na chwilę obecną mamy trzy opcje. Albo przyjedziemy po koty i polecimy przesiadką z nimi.
Tak.
No czyli zajęłoby to, myślę, optymistycznie sześć siedem godzin. Albo wynajmiemy firmę, która je przewiezie samochodem, bo wiem, że są takie firmy, ale mam...
Które się specjalizują w przewozie zwierząt.
Tak. No i jakby niby tak się dzieje i te koty i psy dojeżdżają i wszystko, ale mamy, kurde, mimo wszystko obawy, wiecie, bo też ten nasz, zwłaszcza Rybuś, on jest bardzo, yy, bardzo wrażliwy i nie wiem, tak oddanie komuś obcemu.
Wrażliwa.
Mamy też znajomych, którzy zadeklarowali się, że mogliby wynająć samochód i nam je przewieźć, ale no jednak to też nie bylibyśmy my, a to jest dwadzieścia godzin drogi samochodem, więc dwa dni tak naprawdę, bo jeszcze musiałby być jakiś postój.
No tak.
Moglibyśmy też przylecieć i razem z tymi znajomymi jechać samochodem, ale to też jest coraz większy koszt, bo samolot, większy samochód, więcej noclegów, więc yy, na pewno jedno jest pewne, na pewno nie będziemy mogli dolecieć najprostszym sposobem, czyli yy, bezpośrednio z Warszawy do Barcelony, ponieważ takich lotów nie ma i nie będzie w najbliższym czasie.
Tak. Do marca ma nie być, bo lot wstrzymał do kwietnia, bo tak, lot wstrzymał
Do, do kwietnia. Przynajmniej. Tak, a Wizz Air i Ryanair nie przewożą zwierząt.
zwierząt, bo są tak fajne.
E, więc do końca nie wiemy, jeżeli też, e, ale no jedna z tych będzie, bo nie wyobrażamy sobie dłużej być bez kotów.
Jeśli macie jakieś, wiecie, inne pomysły albo sami e, robiliście takie rzeczy, to jakby czekamy na wasze tutaj <laughs> propozycje.
No i co? E, przekazaliśmy jakby rodzinom już nasze informacje i się cieszą, no co?
I się cieszą.
Cieszą się e, i mam nadzieję, że wy też się cieszycie. E, będziemy dalej e, dawać znać.
Tak, będziemy.
Dzięki za wsparcie i wszystko.